Widzowie, jedziemy właśnie z porwania, widzowie. Zaczynamy odcinek lata 90., więc mogę was serdecznie, widzowie, przywitać w kolejnym odcinku na moim kanale.
Ej, dojeżdżamy, bo ja tak średnio widzę.
Widzowie, chód nam się zmienił, mamy zdrowie, widzowie, które może nam spaść, jak spadnie, no to albo medycyna z oratorium, albo kaplica.
Ej, mordo.
Stamina, no jeszcze głód i pragnienie, widzowie, musimy wygrać skrypty, ale ja już będę cicho i gramy.
Tak, już jesteśmy.
Dobra. Nie siadaj. Siadaj.
Wysiadaj, panienko.
Zostawcie mnie.
Bierz go, bierz go. Ubrałem się na niebiesko, żeby nie wiedział.
To nie wiedział, debilu.
Siadaj!
Już spokojnie.
Słuchaj. Zapytam ci o parę rzeczy. Słuchaj. Na parę pytań odpowiesz i będziesz wolny. Ha, żartowałem, to będzie twój koniec. I tak to ten... Gdzie macie ośkę?
Na forum Drive.
Ile masz lat?
23.
A jak masz na imię?
Drej.
To twój koniec, frajerze.
Jaki koniec?
Co?
Chodź.
Co jest?
Nic mi się nie stało. Gdzie on jest?
Kim wy jesteście?
Nieważne. Zabieramy to
Czekajcie.
Nieważne, jedziemy.
chodź.
Co jest? Co jest, widzowie? Co tu się dzieje? Nie, dobra, to <laughs> naprawdę. Sorry, widzowie, że tak trochę ten... Nie wczuwam się aż tak w rolę, ale no po prostu jestem trochę śpiący.
Siadajcie.
Siadaj.
Kim wy jesteście? Skąd wy macie G-klasę czerwoną?
A to jest tego. Skin.
Co?
Swój samochód.
No skin.
Jak skin?
Normalny. Z Chin tylko wzięliśmy.
Debile.
Się nie interesuj, kurwa. Później się dowie.
Na miejscu się dowiesz.
Na jakim miejscu? Gdzie my jedziemy?
Twojego domu. <laughs> Zaznacz nam dom.
Sobie nie mogę z nimi. Jak to nie wiecie, chociaż... Prawo.
I chuj, pojedziemy do
Prawo.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Stop.
Chuj, damy ci kasę na naprawienie. O 8 w willi wyślemy ci zaraz lokalizację.
Ale co? Jakie ósme?
Idź się przedstaw.
Idź się prześpij. Damy ci zaraz lokalizację, no masz tam być o 8.
Wszedł.
To zobaczymy. Jedziesz.
Co tu się dzieje, widzowie? To jest chore. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, idziemy spać i widzimy się.
Ale podobny do Treya.
Przepraszam, tylko sobie przejadę.
Gruby, co ty robisz? Ła! Chodź tu. Gruby.
Witam. Tutaj kartka, proszę zadzwonić na ten numer. Do widzenia.
Witam.
Czekaj pedale.
Co jest, widzowie? Ale to chciałbym wam oznajmić, widzowie, że wprowadzamy drugą postać do tej serii, widzowie, która się nazywa Rio Carter i ma coś, czego tamta postać nie ma i zna kogoś bardziej, widzowie, więc my sobie przydzwonimy do tej osoby. Co mi pan grzebie przy aucie? <laughs> Co tu się dzieje? Zadzwonię. Halo?
Przyjedź do mnie, wysyłam ci lokalizację, wszystko dowiesz się na miejscu.
Co? Jaką lokalizację, widzowie? Nie dostaliśmy, jak widzicie, <laughs> mamy telefon na serwerze. Jest. Cayo Perico, widzowie. No to nieźle. Dobra, jedziemy tam, widzowie. Chciałem wprowadzić was, że telefon, widzowie, no uznajmy, że to jest jakiś nowy iPhone 8 czy coś, widzowie, który ten, no fajnie, bo telefon dużo nam da. Dobra, widzowie, dojechałem już na Cayo Perico. No i co, jeszcze raz sobie wklepię lokalizację. Bo mi się odznaczyła. <laughs> No i tak urwałem. Tutaj mamy taki fajny most na Cayo. Później jak będziemy wracać, to mogę wam go bardziej pokazać. Co, my jedziemy na spotkanie, widzowie. Wiecie z kim? <laughs> A się dowiecie na miejscu, widzowie. O, sorki, widzowie. To są pieniądze. A ja mam sobie tak wjechać po prostu? Nie wiem, wjadę sobie. Halo?
Puścić.
Witam.
Ja dostałem numer telefonu i że mam tu przyjechać.
No to wyjeżdżaj.
Co
Szefie, jakiś pajac do ciebie.
Jaki pajac widzę.
Jeszcze raz.
<laughs>
Tak powiesz o moim synu.
O, no widzę.
Twój syn to sorry. W ogóle niepodobny.
Madam.
Słucham. <laughs> Jaki madam? Proszę pana.
Vamos. Vamos.
No właśnie. Ochroniarze, zostawcie mnie. Z nim.
Vamos, gringo.
Chodź, Rio.
Co to znaczy gringo?
Tam świeżak, coś w ten deseń. Ja nie ściągnąłem. Nie wiem, nie znam się.
Vamos, vamos.
Ha.
Ochroniarze, jak coś, to stać przed biurem.
Dobrze.
Co się dzieje?
Jak tam ci tam leci w Los Santos?
Dobrze.
Potrzebny róż środka?
Nie.
A po co mnie wezwałeś?
Słuchaj, bo ogólnie to wezwałem cię tu. Wezwałem cię tu z pewnego powodu.
Jakiego?
Widziałem, że w Los Santos dzieje się teraz niebezpiecznie, nie?
No niby ta.
Bo ty wiesz, co tam się dzieje, bo ty mieszkasz tam, nie?
No.
To co tam się ostatnio zadziało?
A tam jakiś strzelem.
Masz na obronę. Pistoleci.
Ale ja z niego korzystać się umiem.
Szefie, szefie, szefie! Niebezpieczeństwo jest wokół Cayo Perico.
Słucham.
Atakują lądowi, ci nowi piraci i imigranci i jacyś...
Wysłać statek i rozwalić.
Tak. Vamos, panowie, vamos, vamos, vamos!
Co tu się dzieje?
No. Wiesz, te Cayo Perico jest oblegane, nie wiem co.
Po co tu mieszkasz?
Vamos, vamos, do
Poczekaj, mam prezent dla ciebie.
Są na dolnym piętrze, rozwalić ich? Szefie.
Po pierwsze to wbijasz na radio
No, jak?
i tak, rozwalić. Słuchaj,
No.
tu masz w przeliczeniu 5000 dolarów.
Ja?
5000 dolarów.
Dziękuję. Gdyby statek jest atakowany?
Słucham?
Czyżby atakują statek?
Szczerze?
No.
Nie. Podpalić.
Co odpalić?
Nie. Wynieść na zewnątrz, podpalić, zjeść,
<laughs>
ale dać pumie do zjedzenia i wyrzucić do oceanu resztki.
Co oni podpalić? Czy wy będziecie człowieka jeść?
Nie, puma.
A mogę się gdzieś przespać?
Ty, a ty co na telefonie grasz?
Ja nie gram.
<laughs>
Telefonu nie mam.
Panowie, wbijamy, wbijamy, wbijamy. Od dołu wbijacie.
Telefonów nie ma. Co tam jest?
Panowie, od dołu wbijacie.
Jak to? Mieliśmy tylko na...
Jak się dostali? Możecie wyjść z tego pokoju, ten pokój będzie używany.
<laughs> Ty, oni... Czemu tu pachnie, jakby jakąś bombę wrzucili?
Bo wrzuciliśmy.
Ty w koszuli niebieskiej.
Co jest?
Podejdź no tu.
Nie.
<laughs> Widzowie, to się więcej dzieje, niż przypuszczałem.
Do pumy go.
Dobra.
Jakiej pumy?
Tej, co ma jaja z głowy.
Sama jaja z gumy.
<laughs> Wiedziałem, że to powiesz.
Dobra, bierz go. Niesiemy go do tej pumy.
Tutaj będziesz miał prywatny barek.
A, no. A gdzie mogę się przespać?
Bierz go, kurwa, ja mam plecy słabe.
A chyba spanie będziesz miał na kanapie.
O, jest kana. Co oni nam cały czas strzelają do kogoś?
Uspokójcie się go. Szczególnie mój synku. Patrz, co możesz zrobić z ochroniarzami.
Aha.
No, on i tak był stary, więc. To był dziad tej wyspy, to był dziad tej wyspy.
No i to co? I znowu podłogę trzeba mopować.
Mopuj tą podłogę i do oceanu z nim.
Ty, ochroniarz.
No.
Dobre, tu macie wino.
Zajebiste.
Chodź napić.
Prosto z Włoch.
Bo szef pewnie nie pozwala, co?
No mi nie pozwala. Ale wiesz, jesteś jego synem, to wiesz, jakbyś może mi tam pozwolił coś, to może inaczej by na to popatrzył.
No, ale ja ci pozwolę. A to ta. Dobra, bierz wino, nie ma. Bierz wino, nie marudź.
Dobra.
Dolać ci?
Chodź, usiądziemy sobie.
Jak tam w pracy? Szef was nęczy? Nęczy?
Co?
Szef was dręczy jakoś?
No, mocno, mocno.
On tak se ludzi zabija codziennie?
No ma mnóstwo tych ludzi, więc on sobie może pozwolić, nie?
Aha.
My pracujemy, bo on ma na nas haki po prostu.
Ale... A.
Wiesz.
Ale ty jeszcze jakoś żyjesz.
No ja żyję, bo jestem posłusznym pieskiem i dlatego.
Widzowie, sorry, że przerywam odcinek, ale chciałbym was zaprosić na serwer 5M LS Historii. Widzowie, będzie tam grany bardzo fajny roleplay, więc serdecznie zapraszam, link macie w opisie. To nie możesz się wyprowadzić?
No właśnie nie, bo jak się wyprowadzę, to on zabije mi rodzinę.
No to trzeba coś sprawić, nie?
Tego bym nie chciał.
Żeby wolnym być.
No może ty zmienisz coś w tym człowieku. Może się coś uda. Nikt mu jeszcze nie przegadał do rozsądku.
No nie wiem.
Ten, kto próbował, to ginął.
No nie wiem. No wiem, słyszałem takie plotki.
No.
Jak coś, to masz tu mój numer. Jak będzie źle, to dzwoń.
Dobra.
Albo przyjeżdżaj, albo przyjedź do mnie.
Będę dzwonić. Dobra.
Lokalizację pewnie znasz.
No właśnie nie za bardzo, ale dasz, jak zadzwonię, to dasz przecież.
Dobra, ja idę się przespać. Weź przypilnuj, żeby tu nikt nie wszedł czy coś.
Dobra.
Staliśmy. I idziemy na chwilę do ojca. Ja idę na chwilę do ojca.
Dobra.
Gdzie tu się szło?
Chodź, zaprowadzę cię. Jestem przecież twoim ochroniarzem.
Ech. No, jak chcesz, to możesz u mnie się przespać czy coś. Może nareszcie dostaniesz wolne, wymarzone.
Dobra, dobra. Dziękuję.
To wiesz, żeby szef się nie dowiedział, nie?
Przyda się.
Nie wiem. Nie mów innym kolegom, bo jeszcze będzie, że wiesz, jesteś faworyzowany czy coś.
Dobra, dobra. Wstawaj, ej, idziemy.
No i idę. Dobra. Nie wiem, dobra, teraz ja wejdę.
Tutaj.
Tu nie ma. Zajrzę. Ty widzowie, jakaś karteczka z radiem. Halo? Jak odpalić tą windę?
Nie wiem. Pierwszy raz w tej windzie jestem.
Dobra, musimy posłuchać ojca. Nic nie mów. Jak jesteś po mojej stronie czy po jego? Wolisz mnie czy jego?
Po twojej, po twojej.
No, jedziemy na dół. Co się działo, że tu tyle krwi?
Dobrze. Tu zapraszam, tu. W porządku.
Nie wiem.
Już się tu w porządku ustawić.
O czym oni gadają?
Jak to z tym napadem? Dziękuję ci coś?
No, tak.
Tak? Czy na pewno?
Tak, na pewno.
No, bo nie, bo chyba nie chcesz trafić do pumy.
Chyba o jakimś napadzie gadają.
No nie.
A ten drugi, co na to powie? Żeby trafić do pumy? Nie.
O.
Ten czerwony ochroniarz w kamizelce
Tobie.
długo zginie.
Nie, nie chcę zginąć.
Ale z jednym warunkiem.
Jakiś warunek.
Jeżeli nie wykonacie napadu, to wy zginiecie. Jeżeli wykonacie napad, to on zginie.
O kurwa. Nie muszę go. Muszę chyba im pomóc.
Idź, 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 chowaj się, chowaj się, chowaj się. Tu, tu, tu.
Chodź na prawo, idziemy się.
Chodź.
Stop! Lewo. Do windy.
Chodź. Czy on tam widział, czy co? Zaklinował się?
Nie wiem. Oni chyba już pojechali.
Ty, jak ty masz? Ty, jak ty masz? Poczekaj, pogadajmy. Jak masz?
Fernando.
No to jest jedno wyjście, żebyś przetrwał. Jedziesz do mnie
No.
i trzeba przeszkodzić w napadzie.
Ale nie, no słyszałeś? Ja usłyszałem, że jak oni wykonają, to ja umieram.
Nie. To mówię, że trzeba im przeszkodzić.
No to jo, no to dobra.
Bo jeżeli oni nie wykonają, to oni umrą.
To się zgadzam.
No to jedziesz ze mną dzisiaj. Wiesz.
Tylko musisz mu nagadać wtedy. Jakoś temu ojcu.
Musimy jeszcze się wkraść do tego jego biura. Bo ja na razie widziałem karteczkę.
No. No.
Weźmiesz go na bok, bo na razie radio wziąłem. Tam ma jakaś karteczka z numerem, może to coś da. No zadzwonię do tej osoby.
To z numerem czy z kodem ten do radia?
Dobra. Nie, radio już mam.
No.
Numer, numer.
Dobra, dobra.
Dobra, niby na spacerze jak coś, nie? Weź powiedz na radiu, że ja chcę się z ojcem spotkać, że z spaceru wracamy. Niby legit było.
Dobra. To odejdę od ciebie i powiem.
Tak, dobra, to ja czekam.
Halo, szefie? Dobra, ho.
Idę, idę.
Siema.
No.
Jak tam? Nie żyję.
Nie, no ja już nie wytrzymuję w tej pracy, nie, dobra.
Nie dobrze. Siemano.
Szefie?
Ochroniarz wywalaj.
Ale ja mam sprawę do pana, muszę coś panu pokazać.
Słucham.
Chodź pan.
Ja poczekam.
Tutaj nam ochroniarz się zabił.
Karteczka i zabiorę karteczkę za nami.
Strzelał strzelił sobie w głowę.
Biorę karteczkę za nami.
Podejdźcie.
Dobrze.
<laughs> Co tu się dzieje?
Do Pumy.
Co teraz? Dobra. Podnieś go. Idziemy z nim.
No, jaką ty masz sprawę?
No, że już będę do LS jechał, bo muszę ten ogarnąć parę spraw. Jak coś, to w kontakcie, tak?
Dać ci jednego ochroniarza?
No, mógłbyś dać tego w czerwonym, bo go polubiłem.
Ale polubiłeś, ale on mi jest tutaj potrzebny. Ja ci mogę dać innego.
No ja, daj, ale to on wróci jutro, on na jeden dzień chociaż.
Ale to jeżeli tak, to ja muszę was zawieźć.
No ale jedziemy moim autem, albo ty za nami.
To jedziemy twoim.
No i dobra.
No właśnie, jakie ty w ogóle masz auto?
No jakiegoś złoma. Wysiądź. No widzowie, niby powiedziałem, że idę się wylać, ale wyszczać. Bo ja teraz do tego.
Dobry. Z kim rozmawiam?
Witam. Rio Carterem.
Dobrze. Wyślę zaraz lokalizację i pojaw się w tym miejscu jutro.
Co?
Do widzenia.